Dzień dobry Państwu, zaczynamy nowy rok. Nowy rok z konstrukcyjnymi rozmowami. Dzisiaj moim gościem Szymon Licznerski.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Miło mi Cię gościć dzisiaj. U nas za nami mecz pierwszy po tej przerwie świątecznej z Wemetem. Jak oceniasz mecz?
Myślę, że najważniejsze są 3 punkty.
Mhm.
Oczywiście po świętach, po tej przerwie krótkiej. Ciężko było wejść w ten pierwszy mecz. Też nie mieliśmy zbyt dużo treningów. Nie w pełnym zestawieniu, ale myślę, że dobrze zagraliśmy.
Mhm.
Mniej więcej to, co chcieliśmy zrobić, to się udało. No i najcieszą te 3 punkty.
No bo taki generalnie, bo jak ty uważasz, czy Constract zagrał słabiej trochę niż zwykle, bo generalnie pod kontrolą był mecz, ale był nieskuteczny zespół. Czy ten zespół Wemetu zagrał tak dobrze akurat, że taki wynik był na styku?
Myślę, że tam na hali zawsze gra się ciężko i to też był ich plus.
Mhm.
Wydaje mi się, że nie zagraliśmy słabego meczu i po prostu no, mieliśmy jakieś tam niewykorzystane sytuacje.
Mhm.
Oni nam strzelili troszkę z naszych błędów, no i tak się potoczyło, ale no, udało się.
Okej, w pucharze jutro gramy akurat, tak się złożyło, niefartownie albo fartownie, że mamy jutro mecz z zespołem umownie nazwanym Gmina Lubawa. Wcześniej też występowali jako Constract 2. Czego się spodziewasz w tym meczu?
Myślę, że chłopaki ruszą na nas, będą zmotywowani i myślę, że nie odpuszczą.
Mhm. Mhm.
No, nie możemy lekceważyć i po prostu musimy zrobić to, co trzeba.
Bo tam sporo twarzy znajomych <laughs> występuje.
Tak, no myślę, że tam wszyscy się znamy bardzo dobrze i będzie to też tak fajnie zagrać przeciwko sobie.
Mhm. W środku z kolei przyszłego tygodnia gramy z Piastem, który jest na pierwszym miejscu w tabeli. Czego się spodziewać? Czy już trener na treningach, myślicie w ogóle już o tym meczu gdzieś tam, czy to jest dopiero później?
Oczywiście już staramy się skupiać na tym meczu.
Mhm.
Będzie to bardzo na pewno ciężki mecz, no ale postaramy się dogonić Piast w tej tabeli i odrobić te 3 punkty straty.
Mhm. Przeszedłbym trochę tak do twoich początków, bo twoja droga trochę, tak mam wrażenie, przechodzi między futsalem a trawą, trochę byłeś tu, trochę tu. Jak powiedz mi w ogóle twoja przygoda z futsalem się zaczęła i co cię skłoniło do wyboru już tak chyba ostatecznie tej dyscypliny?
Tak. 3 lata temu chyba, no czy tam jeszcze szybciej pewnie chodziłem tutaj na treningi takie jednorazowo tutaj do seniorów właśnie, do trenera Dawida.
Mhm.
Później zagrałem na eliminacjach do Euro 19, udało nam się awansować na Euro.
Mhm.
Później pomiędzy eliminacjami a Euro miałem przerwę i w czerwcu nie poleciałem na turniej z kadrą. Później na Euro poleciałem.
Mhm.
Później były kolejne eliminacje już z młodszym rocznikiem, z moim. Nie udało nam się awansować.
No ale wtedy w międzyczasie ciągle jakby grałem na trawie i od tego sezonu zdecydowałem się postawić tylko na futsal.
Mhm. Mhm. I opowiedz mi w ogóle te twoje pierwsze kroki w ogóle w piłce jakby, to jakie były? Kiedy ty zacząłeś w ogóle w piłkę grać?
Ojej, to już było bardzo dawno temu. Myślę, że ponad 10 lat na pewno. Myślę, że z 13, coś takiego może.
Aha.
Tutaj w Lubawie zaczynałem, znaczy w Nowym Mieście, później tutaj w Lubawie, później w Motorze, później Constract, no i tak się potoczyło.
Czyli lokalne drużyny masz, <laughs> masz wszystkie.
Tak, zaliczone. No.
A kto na ciebie miał największy wpływ, że tak powiem, od tych najmłodszych lat? Bo wiem, że rodzinnie też zaangażowany jest twój tata.
No, tata się bardzo angażuje i myślę, że najbardziej słucham się jego podpowiedzi i myślę, że to, co mi radzi, to jest zawsze dobre.
<laughs> Mhm. Mhm. Okej. Początek sezonu miałeś bardzo dobry, bym powiedział, bo w pierwszym meczu pamiętam, że dwie bramki akurat. Później grałeś już trochę mniej, ale też masz trudnych rywali do grania, bo i Everton, i Adriano, no to nie są gracze, których łatwo przeskoczyć.
No.
Ty też się ciągle uczysz, ale i tak występów sporo w tym sezonie udało ci się uzbierać, masz 4 bramki. Jaką rolę jakby uważasz w tym sezonie w Constraccie pełnisz? Czy to jest określone, czy to się klaruje dopiero? Jak ty uważasz?
Myślę, że wszystko tak naprawdę klaruje się na treningach i po rozgrywanych meczach.
Mhm.
Myślę, że jednego tygodnia może grać ten, a drugiego następny i po prostu każdy o ten skład walczy na treningach i na meczach.
Mhm. Mhm. Ale jak walczycie na boisku, to czujesz, że dużo ci brakuje do właśnie Evertona, czy gdzie widzisz te braki największe?
Myślę, że największe braki mam w obronie i myślę, że nad tym trzeba najwięcej popracować.
Mhm. Mhm.
No ale oczywiście mam tutaj od kogo podpatrywać. Jest Tomek, jest Paweł, jest właśnie Adriano i myślę, że od wszystkich mogę się bardzo wiele nauczyć.
Mhm. Mhm. Jak w ogóle oceniasz ten sezon w wykonaniu Constractu?
Myślę, że gramy fajną piłkę dla kibiców.
Mhm.
Strzelamy dużo bramek. Troszkę za dużo tracimy oczywiście.
Mhm.
No ale myślę, że powoli się rozkręcamy i na play-offy już wszystko będzie idealnie.
Mhm. Który mecz w tym sezonie najbardziej ci w pamięci utkwił?
Pierwsza kolejka z Wemetem, to mój debiut.
Mhm.
No taki drugi debiut.
Mhm. No właśnie, bo ty już debiutowałeś w 2021, zdaje się, bo tam 3 mecze chyba zagrałeś, tak?
Oczywiście. Tak. Tak.
Mhm. A ten debiut w ogóle jakoś wspominasz szczególnie?
Tutaj z Wemetem?
No, znaczy ten debiut, ten wcześniejszy.
A, ten szybszy. Znaczy to było tak, że po prostu tam pojechałem. Dostałem szansę zagrać tam na 5 minut z Piastem Gliwice wtedy.
Mhm. Trudny rywal akurat.
Wygraliśmy ten mecz, no chyba wygraliśmy ten mecz 6-1, tak mi się wydaje, na wyjeździe.
Aha.
No i to było dla mnie ogromne przeżycie, stres oczywiście, no ale cieszyłem się z tych minut.
Nogi drżały?
Tak, no.
<laughs>
<laughs> Jak miałem wejść, to
Mhm. Czyli w tym sezonie w Emet, a czy ty sobie w tym sezonie stawiasz jakieś cele indywidualne, właśnie bramki, może asysty, nie wiem, albo coś byś chciał, żeby po tym sezonie było dla ciebie powiedzmy jakimś osiągnięciem?
myślę, że największym celem jest po prostu łapanie na razie tych minut, jak najwięcej nauczyć się tutaj od kolegów, jak najwięcej załapać tego futsalu.
Mhm. Mhm.
No i takich celów, jeśli chodzi o bramki lub asysty, nie mam, bo no, wydaje mi się, że to też troszkę hamuje, o tak.
Mhm.
Że jakby wtedy siadamy na laurach i
A wolisz strzelać czy asystować?
strzelać, oczywiście strzelać.
Strzelać. <laughs> Okej. Masz jakąś cieszynkę ulubioną? Albo swoją?
Nie, nie, to zawsze tak zobaczymy, co wyjdzie.
<laughs> Okej.
To wszystko na bieżąco.
Odnośnie treningów chciałem zapytać, bo taki typowy twój tydzień treningowy to jak wygląda? Bo też widziałem, że trochę po treningu zostawałeś z chłopakami chwilę, też jeszcze trenowaliście po. Czy to jest tak jakby zawsze, że oprócz tego cyklu treningowego coś robicie, czy to jest tam jakby jednorazowa akcja?
Nie, oczywiście po każdym treningu zostajemy tutaj, chociaż te 15-20 minut sobie pograć z chłopakami, pokopać, coś poćwiczyć.
Mhm. Mhm.
Jakieś strzały, 1 na 1. I oprócz treningów też tam staramy się chodzić na siłownię, czasem jakiś basen regeneracyjny.
Mhm.
No i tak to wygląda.
Mhm. Czyli w tygodniu takich jednostek treningowych, jakbyś miał policzyć, to ile masz mniej więcej?
No myślę, że codziennie, no codziennie, czasem dwa razy.
Mhm.
No i tak to wygląda.
Czyli to gdzieś pewnie będzie koło 80 nawet może.
No może troszkę mniej.
Okej.
<laughs>
Jakie elementy treningu uważasz za kluczowe w tym momencie, jeżeli chodzi o futsal, które trzeba rozwijać?
Ciężkie pytanie.
Mhm.
Które elementy treningu?
No bo wcześniej grałeś na trawie. Na trawie powiedzmy, że inne umiejętności są kluczowe, a w futsalu twoim zdaniem?
Gra jest bardzo szybsza, dużo bardziej energiczna.
Mhm.
No i myślę, że trudno było się na początku przestawić.
Aha. Mhm.
No ale myślę, że intensywność, myślę, że to jest jedno z tych.
Czyli to ta intensywność? Mhm. Bo tutaj ta kondycja odgrywa, uważasz, większe znaczenie ma niż jakby na trawie?
Na trawie jakby nie mamy tak, tutaj wszystko dzieje się szybko, tutaj są zmiany 2-minutowe, ale to trzeba te 2 minuty ciągle biegać.
Mhm. Mhm.
Na trawie troszkę inaczej wygląda i jest czas, żeby odsapnąć na boisku.
Mhm. Jesteś jednym z młodszych graczy w zespole. Jak oceniasz atmosferę w szatni?
Bardzo dobrze, bardzo mi się podoba. Wszyscy są do siebie miło nastawieni, wszyscy się dogadują i myślę, że dobrze to wygląda.
Mhm. Mhm. A kto jest dla ciebie takim, powiedzmy, największym wsparciem? Czyli z jednej strony mentorem, a z drugiej, powiedzmy, największym przyjacielem?
Myślę, że dużo mi podpowiada Adriano.
Mhm.
Tomek oczywiście z Pawłem. Nie chcę nikogo minąć.
Mhm.
Żao też bardzo dużo podpowiada.
Aha. Bo w ogóle z tymi zagranicznymi zawodnikami masz problem, czy to jest tak, że oni trochę w swojej grupie, a wy w swojej, czy nie? Czy nie ma tego podziału w ogóle?
Nie, jakby może czasem tam przed treningiem lub coś, tak w grupkach troszkę pokopiemy, ale nie ma żadnych podziałów i jeśli ktoś ma problem, to bez problemu może podejść do drugiego i
Mhm. Okej. Aha. A mieliście jakąś może zabawną sytuację w tym roku w szatni?
zabawną sytuację?
<laughs>
Nie, no co zostaje w szatni, co jest w szatni, to zostaje w szatni.
To jest... <laughs> Rozumiem, okej, szanuję. Powiedz mi, jakie jest twoje największe marzenie związane z futsalem?
<laughs> Myślę, że zadebiutowanie w dorosłej reprezentacji,
Mhm.
zagranie w Lidze Mistrzów z Constractem, no i wygranie Mistrzostwa Polski.
Mhm. Mhm. Bo ciebie akurat nie było w tym sezonie, gdy ta Liga Mistrzów tutaj była.
Nie.
No, mam nadzieję, że ten sezon <laughs> pozwoli ci to ziścić. Czy jest taki klub w ogóle, któremu jakoś mocno kibicujesz? Czy to na trawie, czy w futsalu? Czy jest taki klub, który jest twoim ulubionym?
Na trawie Real Madryt.
Aha.
No i myślę, że tylko ten. I nic innego tak specjalnie.
Okej. Okej. Wspomniałeś o tej reprezentacji i o tej reprezentacji też młodzieżowej, bo grałeś tam między innymi z Hubertem i udało się wam zagrać na Euro. Jak wspominasz w ogóle tę przygodę?
Nie, no bardzo super przygoda, wielkie przeżycie.
Aha.
Myślę, że nie spodziewałem się na początku, że w ogóle pojadę, bo grałem ze starszym rocznikiem.
Mhm.
Byłem najmłodszy chyba, razem z Hubertem.
Aha.
No i to było niesamowite po prostu pojechać tam do tej Hiszpanii, polecieć, zobaczyć tą halę, pełne trybuny, coś niesamowitego to było.
Mhm. Mhm. A jak ten orzełek był na tej piersi, to emocje inne są trochę?
No oczywiście przy hymnie to drżałem. <laughs>
<laughs> Okej. Odnośnie Huberta od razu zapytam, kto jest lepszy w FIFA, ty czy Hubert? <laughs>
Oczywiście ja. Hubert pewnie powie inaczej, ale ja jestem lepszy.
Okej, bo słyszałem, że dużo gracie i nawet Klaudio z wami grywa.
<laughs> No tak, zdarza się.
Okej. Które osiągnięcie, czy już masz takie, które jakby uważasz za najważniejsze w twojej karierze? To jest właśnie ta reprezentacja?
Myślę, że jak na razie to właśnie ten półfinał z reprezentacją U19.
Mhm. Mhm. Jak oceniasz w ogóle poziom, bo już trochę tą futsal ekstraklasę obserwujesz, jak oceniasz w ogóle jej poziom i jakby rozwój na przestrzeni czasu?
Myślę, że z roku na rok ta liga jest coraz lepsza.
Mhm. Mhm.
Przychodzi dużo zawodników z zagranicy i oni też podwyższają ten poziom.
Mhm.
Myślę, że jest dużo takich indywidualności i ten poziom jest naprawdę bardzo wysoki.
Też mam wrażenie, w tym roku ta liga bardzo równa jest. Każdy może prawie z każdym wygrać i odwrotnie.
Tak.
Co prawda ta pierwsza piątka nam trochę odskoczyła, ale też tam jest ten poziom równy. Kto uważasz do Mistrzostwa Polski będzie największym rywalem?
Po tym, co do tej pory widziałeś? Bo w sumie wszystkie drużyny już.
Myślę, że Eurobus na pewno będzie bardzo ciężkim rywalem.
Mhm.
Oczywiście Piast.
Mhm.
Rekord zawsze jest groźny. No i Leszno też mi się wydaje, że jest bardzo, bardzo ciężkim rywalem.
Mhm. No i też transfery. Ten Eurobus też się dodatkowo wzmocnił. No także zobaczymy, jestem ciekaw rzeczywiście. A gdybyś mógł wybrać jedną drużynę, z którą byś chciał zagrać na przykład w finale, to jaka by to była?
Myślę, że z Rekordem.
Okej, czyli klasycznie.
Tak, klasycznie.
<laughs> Mecz Gwiazd, bo ty w tym roku brałeś w nim udział, czyli można powiedzieć, że widziałeś go z bliska. Jak oceniasz to wydarzenie?
Myślę, że bardzo dobrze zorganizowane,
Mhm.
że też fajne przeżycie poznać tutaj wszystkich zawodników z innych drużyn, trenerów, no coś fajnego po prostu.
Mhm. Mhm.
Zagrać w takim meczu, coś fajnego.
Okej. Bo tam z kimś udało ci się zakolegować bliżej, że tak powiem, na tym meczu? Czy nie? Czy to było tak, że każdy trochę w swoim gronie?
Nie, no myślę tutaj, że wszyscy razem się tak bardziej trzymali.
Aha.
Ja byłem w pokoju z Łukaszem Bielem, to też trochę pogadaliśmy.
Mhm.
No i myślę, że z nim tak najbardziej pogadałem.
A jakieś afterparty było? Możesz zdradzić? <laughs>
Nie wiem, bo niestety musieliśmy jechać.
Okej, <laughs> czyli nie byłeś. Co twoim zdaniem można by było poprawić w naszym futsalu polskim, żeby ta liga była jeszcze lepsza?
Myślę, że trochę więcej polskich zawodników, żeby ten polski futsal się rozwijał.
Mhm. Mhm.
No i myślę, ta dostępność do oglądania przed telewizorami, żeby była trochę lepsza.
Mhm. No trochę się to zaczęło zmieniać, bo ostatnio mecze się pojawiają rzeczywiście w TVP Sport, więc myślę, że ta liga trochę się będzie otwierać. A gdybyś dzisiaj miał tym młodym zawodnikom z naszej akademii, którzy będą powiedzmy w ten futsal gdzieś tam wchodzić, bo mamy tę drużynę na przykład U15, która pewnie gdzieś tam w przyszłości będzie stanowić o sile też naszej drużyny seniorskiej, to jakbyś miał im dać jakieś rady, to jakie byś im dał dzisiaj?
Myślę, żeby robili to, co po prostu lubią najbardziej.
Aha.
Rozwijali się i nie słuchali, jak ktoś będzie im jakby hamował ich, tylko po prostu szli do swojego celu wyznaczonego.
Mhm. Okej. Powiedz mi, czy trudno jest łączyć, bo ty już właściwie jesteś zawodowcem, czy ciężko jest łączyć te życie zawodowe z prywatnym? Będąc piłkarzem?
Nie, znaczy z mojej perspektywy nie.
Mhm.
Oprócz treningów oczywiście mam dużo wolnego czasu, więc dla mnie to nie jest trudne. Oczywiście dla innych to może być trudniejsze, bo już mają rodziny i tak dalej.
Mhm.
Dla mnie na razie to nie jest trudne.
Okej, a jakie masz hobby czy zainteresowania poza futsalem?
Piłkę nożną, na pewno, trawiastą.
Mhm. Mhm.
No i lubię czasem pograć sobie w komputer, fifkę, no i tak.
Mhm. Tylko FIFA grasz, czy jeszcze coś innego?
W CS-a czasem pogram, czasem w Fortnite'a nawet zagram, tak.
Okej. <laughs>
No i tak to wygląda.
Czyli można cię gdzieś tam na serwerach FIFA spotkać i zagrać z tobą nieraz?
Tak, tak, można.
Można, okej. To tak się zastanawiam, bo być może to jest jakiś pomysł na sekcję <laughs> e-sportową u nas, bo tych zawodników się okazuje, że jest coraz więcej.
No.
Czy jest jakieś twoje sportowe marzenie? Bo powiedziałeś o tej reprezentacji Polski, czy na przykład, nie wiem, jest jakiś klub, w którym byś chciał zagrać, albo liga może?
Myślę, że Liga Hiszpańska na pewno, jedna z lepszych.
Mhm. Mhm.
A o klub? Nie, nie mam wybranego klubu, myślę.
Okej. A gdzie siebie widzisz za 5 lat, powiedz?
To jest ciężkie pytanie.
Mhm. 5 lat to trochę jest, więc jeszcze sporo można osiągnąć.
Jeszcze nie wybierałem tak daleko, ale myślę, że mam nadzieję, że jak najdalej.
<laughs> Okej.
Znaczy, żebym jak najdalej już był w tamtym momencie.
Mhm. Mam pytania od widzów, nie jest ich mało, znaczy no jest kilka, ale są ciekawe. Nie musisz na wszystkie odpowiadać, od razu ci <laughs> zaznaczę. Z którym zawodnikiem z piłki trawiastej chciałbyś znowu zagrać? <laughs> Podchwytliwe <laughs> chyba.
Nawet wiem chyba, kto zadał. No to powiem, że z nim, z Jakubem Banachem.
Aha. <laughs> Okej. Nie potwierdzę ci, że to on, ale okej. Pozdrawiamy Kubę. Jest pytanie o słynne integracje przed meczami Constractu. Czy możesz coś powiedzieć? Bo mnie bardzo...
Nie, nie, nie mogę.
<laughs> Nie. Okej, pomidor.
<laughs> Pomidor.
Pytanie od Przemka Dmochewicza. Dlaczego zrezygnowałeś z bycia bramkarzem?
Myślę, mój wzrost tutaj był problemem głównym.
Okej. Ale dobrze sobie radziłeś w bramce w ogóle?
Znaczy, no, byłem wtedy, nie wiem ile tam mogłem mieć lat, 7, 8.
Okej, czyli do początki.
Tak, no początki to były, więc... Bo wolałem strzelać bramki niż bronić.
Rozumiem. <laughs> Czy zagrasz jeszcze kiedyś w For Fun Byszwałt?
<laughs> No już po karierze myślę, że tak.
Może na koniec kariery. Okej. <laughs> Hala czy trawa? Takie pytanie.
Hala.
Hala. Ulubiony kuzyn? <laughs> Rozumiem, że masz dużo.
Tak, no nie wiem, który mógł to zadać.
<laughs> Okej.
<laughs> Powiem, że Max.
<laughs> Okej. Powiedz mi, czego ci życzyć na koniec?
Zdrowia, to jest najważniejsze, a reszta się jakoś ułoży.
Mhm. Tego ci życzę. Dziękuję ci za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Również dziękuję.
Dziękujemy za dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień.